Witam wszystkich. Jestem po treningu, więc jestem zdyszany, zmęczony niemiłosiernie. Dlatego mam przyspieszony oddech i tętno. Ale nagram ten filmik, bo obiecałem. Miał być w sobotę, ale byłem bardzo zajęty i dzisiaj też niezbyt miałem czas, no ale słów trzeba dotrzymywać. Odnośnie komentarza tak długiego, bardzo długiego, obiecałem, że wynagrodzę to tej osobie, która go napisała, a więc przeczytam go osobiście na wizji. Nieczęsto trafia się na twórcę, który potrafi mówić o latach 90. z taką swadą jak Wszechstronny Mistrz. W epoce, gdy internet tonie w powierzchownych analizach, a nostalgia stała się kolejną walutą kliknięć, jego głos brzmi jak echo magnetowidu z duszą. Sposób, w jaki opowiada o anime, niby chaotyczny, niby od rzeczy, w rzeczywistości przypomina improwizację jazzową. Pozornie nieuporządkowaną, lecz przesyconą rytmem autentycznego sentymentu i intelektualnej błyskotliwości. Bo właśnie w tym tkwi jego siła. Wszechstronny Mistrz nie analizuje anime jak akademik, nie dekonstruuje nostalgii jak filozof kultury, lecz przeżywa ją w czasie rzeczywistym. Kiedy wspomina lata 90., nie rekonstruuje ich, on je przywołuje. Jakby w jego głosie brzmiał jeszcze szum kasety VHS, a w jego gestach odbijał się blask kineskopu. To nie sucha historia kultury, to wspomnienie, które wciąż oddycha. Słuchając, jak wspomina Dragon Balla, Sailor Moon, Neon Genesis Evangelion, czy te mniej znane perełki, człowiek ma wrażenie, że obcuje z recenzentem, że obcuje nie z recenzentem, lecz z kronikarzem pewnej emocjonalnej epoki. Bo lata 90. to nie był tylko czas, to był stan ducha. Mistrz zdaje się to rozumieć intuicyjnie. Jego narracja jest jak sen, w którym każda scena z anime staje się symbolicznym komentarzem do życia, a każda retrospekcja dzieciństwa przenika się z kulturowym DNA całego pokolenia. Niektórzy zarzucają mu, że gada od rzeczy, ale czy nie właśnie w tym tkwi jego fenomen? W świecie, w którym każdy stara się być precyzyjny, chłodny, merytoryczny, Wszechstronny Mistrz pozwala sobie na luksus autentycznego dygresjonizmu. Jego styl to bunt przeciwko linearnemu myśleniu. Przypomina to, jak pamięć naprawdę działa. Skacze, zniekształca, miesza porządki. I właśnie dlatego jego gadanie o anime jest bardziej prawdziwe niż jakikolwiek uporządkowany wykład. W jego monologach kryje się coś więcej niż tylko nostalgia za tamtymi czasami. To nostalgia za światem, w którym emocje mogły być większe niż życie. Kiedy opowiada o scenach z Ewangeliona, w których Shinji siedzi w kabinie mecha i zastanawia się, czy ma sens dalej walczyć, mistrz potrafi przejść płynnie od analizy psychologicznej do wspomnień z własnego dzieciństwa. Kiedy siedział przed telewizorem z kubkiem kakao i nie do końca rozumiał, co ogląda, ale czuł, że to coś ważnego.
To właśnie ten rodzaj autentyzmu czyni go wyjątkowym. Bo w epoce internetowych ekspertów, którzy wszystko wiedzą, a niczego nie czują, Wszechstronny Mistrz czuje za nas wszystkich. Jego gadanie od rzeczy to w gruncie rzeczy rodzaj artystycznego performansu. Improwizacja o nostalgii, kulturze, przemijaniu i potrzebie sensu. Czasem wygląda to jak chaos, ale to chaos, który niesie znaczenie. Wielu twórców próbowało uchwycić magię lat 90., lecz niewielu udało się to z taką autentycznością. Większość opiera się na kliszach, wspominają gumy turbo, bajki na Polonii 1, płyty CD, które trzeba było czyścić oddechem. Ale mistrz idzie dalej. On nie tylko przypomina tamtą epokę, on ją przeżywa ponownie w słowie. Każdy jego film to jakby fragment większej opowieści o tym, jak kultura japońska przeniknęła do polskiej codzienności, stając się pomostem między dziecięcą wyobraźnią a dorosłym poczuciem sensu. Kiedy mówi o tym, że oglądanie anime w latach 90. było doświadczeniem inicjacyjnym, ma rację. Wtedy, gdy internet był mitem, a każdy odcinek Dragon Balla był zdobyczą, czekało się na kolejne odcinki z nabożnym skupieniem. I mistrz przypomina, że to oczekiwanie to brak, było częścią przyjemności. Dziś mamy wszystko na wyciągnięcie ręki, ale straciliśmy magię niepewności. On o tym wie. Jego dygresja o smaku czekania to w gruncie rzeczy filozofia egzystencjalna ubrana w język fandomu. Zadziwiające jest to, jak potrafi łączyć powagę z humorem. Jednym zdaniem analizuje archetypy postaci z lat 90., a chwilę później śmieje się z własnych wspomnień o nieporadnych tłumaczeniach na kasetach z bazaru. W tym właśnie przejawia się jego wszechstronność, nie tylko w tytule, ale w sposobie myślenia. Potrafi przejść od cytatu z Arystotelesa do wspomnień o czołówce z Yattamana i ani przez moment nie brzmi fałszywie. To niezwykle rzadki talent, erudycja, która nie dławi spontaniczności. Niektórzy pewnie pomyślą, że jego sposób mówienia jest zbyt chaotyczny, zbyt ofowy, ale to nie brak struktury. To struktura ukryta w emocji. Jak w starym anime, gdzie animacja była toporna, a mimo to historia chwytała za serce. Mistrz mówi tak, jak rysowano w latach 90., z niedoskonałością, która staje się pięknem. Słuchając go, mam wrażenie, że jego narracja to nie tylko komentarz o popkulturze, ale pewnego rodzaju terapia zbiorowa dla ludzi, którzy dorastali w tamtej dekadzie. Jego słowa pozwalają nam czuć, że nie jesteśmy sami w naszej nostalgii. W świecie, gdzie wszystko się rozpływa w scrollowaniu, jego dłuższe wywody są jak zaproszenie do zatrzymania się, wzięcia oddechu i przypomnienia sobie, jak to było, kiedy rzeczy miały wagę, a emocje miały czas dojrzewać. Jest w tym też coś bardzo ludzkiego. Wszechstronny mistrz nie próbuje być guru, nie stawia się ponad widzem. Jego ton to raczej kumpel z ławki, który pamięta te stare popołudnia przy RTL 7 i mówi: stary, pamiętasz to? I w tym momencie między widzem a nim powstaje coś więcej niż relacja twórca-odbiorca.
To wspólnota wspomnień. A przecież nostalgia to nie tylko tęsknota za przeszłością, to także sposób opowiadania o sobie. Kiedy wszechstronny mistrz mówi o anime, mówi też o sobie i o nas. Jego dygresje to metafory niby przypadkowe, a jednak głęboko trafne, bo w końcu czym innym była walka Goku, jeśli nie metaforą dorastania. Czym była melancholia w Sailor Moon, jeśli nie zapowiedzią naszych pierwszych rozczarowań? Nie bez powodu jego gadanie od rzeczy rezonuje z tyloma ludźmi, w nim jest coś, co można nazwać intelektualną szczerością. Nie udaje, że wie wszystko, przeciwnie. Jego dygresje pokazują, że szuka sensu razem z nami. I w tym tkwi paradoksalna siła jego narracji. Jest nieuporządkowana, ale prawdziwa. Niedoskonała, ale przez to wiarygodna. Można powiedzieć, że wszechstronny mistrz to taki współczesny flaneur nostalgii, wędrowiec przez ruiny kultury masowej, który zamiast porządku tworzy mapę emocji. Jego komentarze są jak notatki z podróży po własnej pamięci, a każdy jego film to kolejny przystanek na drodze do zrozumienia, jak popkultura formowała nasze tożsamości. I właśnie za to należy go chwalić, bo o ile wielu twórców internetowych powtarza te same frazesy o magii dzieciństwa, on naprawdę potrafi pokazać, jak ta magia działa. Zamiast analizy opowieść, zamiast definicji przeżycie. To jest różnica między kimś, kto mówi o nostalgii, a kimś, kto nią żyje. I widzę, że jest tu 12 polubień. Muszę przyznać, że jeszcze nigdy, przenigdy w życiu nie czytałem tak długiego komentarza. Tyle tu jest przemyśleń, tyle tu jest pięknych słów, że zaczynam się zastanawiać, czy to czasem nie pisał algorytm sztucznej inteligencji czatu GPT. Chociaż jest tu pomieszane bardzo dużo takich naukowych, takich zwrotów, wyrazów, ale i też takich normalnych, takich potocznych. Więc naprawdę chylę czoła temu, komu chciało się to wszystko pisać, albo nawet wrzucić to do sztucznej inteligencji, żeby to po prostu stworzyło. Bo jeszcze przysięgam wam, nigdy czegoś takiego nie czytałem. Nie jestem łasy na jakieś takie, wiecie, pochwały takie sztuczne, nie? Że ktoś mnie sztucznie chwali. Lubię, kiedy ktoś mnie pochwali za to, jeśli coś dobrze zrobiłem. Jeśli coś komuś to pomogło. To wtedy lubię czuć tę pochwałę, że wszechstronny mistrzu, twoje słowa naprawdę mnie wsparły. Dziękuję ci za to. Ale nie tak na przykład, że wszechstronny mistrz, ty jesteś super silny. No to już wiem, że to jest taka, wiecie, pochwała taka sztuczna, taka nieprawdziwa. Więc tak, naprawdę bardzo dziękuję tej osobie, która napisała ten komentarz. Chociaż naprawdę tu podjeżdża czatem GPT, algorytmem sztucznej inteligencji, bo tu są bardzo dużo użytych słów naukowych.
Tak samo nie pamiętam, czy mówiłem o Ewangelionie, o tym, że Shinji na przykład był w swojej Ewie i miał tam jakieś przemyślenia. Nie pamiętam tego, więc mogło tu być dodanych sporo rzeczy. I jeśli ja o tym nie mówiłem, a jest tu o tym wspomniane, to tak jakby to system napisał za nas. Ja przypominam sobie wiele rzeczy, o czym mówiłem. Ewangeliona to tak słabo znam, bo tylko raz to w życiu oglądałem, chociaż mi się spodobało. Ech, i co? Mówię wam, jestem tak zmęczony po treningu, widzicie sztanga za mną. Zaraz muszę iść się kąpać, muszę zjeść. Ledwo zipię. Dałem czadu na tym treningu, naprawdę aż mnie nadgarstki płoną. Obiecałem wam ten filmik z tą, no może nie recenzją, tylko z tą odpowiedzią na ten komentarz. Jeszcze raz bardzo dziękuję za starania. No i co? 12 polubień, więc 12 osobom się podobało. No, zawsze będę odpowiadał na takie komentarze, bo naprawdę zasługują na moją ocenę, na moje... Jestem tak zmęczony, że ciężko mi słów dobrać. Na moją akceptację, na moje poszanowanie. O. Także naprawdę jestem wdzięczny. Nie jest to jakaś tam sztuczna wdzięczność, tylko naprawdę jestem w niemałym szoku, że komuś chciało się to tyle pisać. Chociaż jakby to ChatGPT wygenerował, to wystarczyłoby tylko zrobić kopiuj wklej. No ale nawet ktoś jednak jakiś tam trud podjął. Także jestem bardzo wdzięczny. Jeżeli wam się podobało, no to mogę recenzować anime, bo sporo obejrzałem nowych tytułów. Myślałem o recenzji anime, już długi, długi czas nad tym się zastanawiałem. No ale jak tylko pozakończam wszystkie te swoje sprawy sądowe i będę miał na to czas, moja głowa będzie wolna od tego natłoku myśli o sprawach sądowych, no to zacznę już tworzyć takie fajne filmiki. Może powrócę do live'ów, nie mam żadnego szlabanu na live'y, ale po prostu dałem słowo, że nie będzie żadnych live'ów od czasu, kiedy tam wstawiłem ostatniego live'a z taką notatką, że nie będzie więcej live'ów, żeby nie prowokować karaluchów, bo przeżyć nie mogą, że ktoś mi 10 koła zapłacił. Z dobroci serca. Mogę zrobić live'a nawet jutro. Mi to nie przeszkadza, nie mam żadnego szlabanu. Ktoś powie, no to udowodnij, że możesz zrobić live'a. No zrób, no co, boisz się? Nie boję się, no ale po co mam mieć problemy? Jak wszystko pozakańczam, poczekam, aż to się wszystko pouspokaja i wtedy zaczną się konkretne materiały. Także dziękuję za uwagę i pozdrawiam.